Witajcie, tu Dosiek, zapraszam na kolejny odcinek z gry Don't Starve. Jest już trzeci dzień. Zakończyliśmy ostatni odcinek w nocy. Zebraliśmy sobie złoto. No i mamy kolejną skałę ze złotem. No więc ją zrobimy i poszukujemy teraz miejsca na obóz. Troszkę mamy już złota, złoto się bardzo przydaje. I biegniemy gdzieś, gdzie będzie odpowiednie miejsce. Widzę, że tutaj będą tereny bogate w minerały, ale nam jest bardziej potrzebny teren bogaty w pożywienie. A więc biegamy po mapie i szukamy takiego miejsca. Skał na razie nie będziemy ruszali, może zejdziemy sobie w dół, troszkę w las. Jeśli będzie dużo jagód, to będzie dobrze. A saplingów nie będę zbierał, mamy ich dużo. No tutaj widzicie kamienie, kamienie. Oj, i oczy na nogach. No więc uciekamy stąd. Stąd uciekamy jak najszybciej. Pójdziemy sobie w górę. Tam może będzie bezpieczniej. Podniesiemy sobie kamień po drodze. I biegniemy. Bardzo ważne dla nas będzie w następnej części rozgrywki znalezienie miejsca bogatego w pająki, ponieważ dzięki tym mamy pajęczyny. Pajęczyny są bardzo ważnym surowcem dla nas. Tutaj widzę jakoś ubogie tereny, mało drzew, dużo tych minerałów za to. No i te oczy trzeba byłoby. Nie pójdziemy w tamtą stronę, przejdziemy w prawo. Więc mamy odkrytą mapę, wiemy gdzie biegać po kamienie. O, na górze jakiś grób. Będziemy mieli łopatę, będziemy mogli go wykopać, może coś ciekawego tam będzie. I co, szukamy dalej miejsca na schronienie na dłuższy czas. I ja wolę taką rozgrywkę nie koczowniczą, tak więc osiedlimy się w jednym miejscu. Najwyżej sobie zrobimy różne bazy wypadowe. Ale nie podoba mi się ten teren, tak więc nie możemy zrobić tego w tym miejscu. Jest taki brzydki teren, ubogi w jedzenie, więc nie podoba mi się to. Pójdziemy sobie w drugą stronę mapy. O, widzimy na górze taki dziwny kamień. Jeśli go zrobimy, znaczy jeśli go zniszczymy, będziemy mieli dostęp do dziury. Jeszcze do niej nigdy nie wchodziłem. Zbyt się bałem tego. O, i mamy jakieś jagódki. Więc, ach, nie możemy ich podnieść. Zjemy sobie kwiatki.
No możemy. Dobra, jagódki zebrane i szukamy. O, tu mamy pająki. Jest bardzo dobrze. I tu mamy jakąś czapkę. Nie pamiętam, co ona dawała. Tutaj sobie to wyrzucimy. Pająki są. Więc przejdziemy w tą stronę. Tu by było chyba fajniej. Możemy zejść troszkę w dół. Tam gdzie już byliśmy. A może... Nie, tam jest woda. Tak więc nie idziemy. Idziemy w prawo. Króliki są. Dobrze, ale bardziej potrzebujemy takich materiałów jak marchewki, jak te... Co to było? A nie wiem, co to było, trochę się wystraszyłem. Takie jak marchewki, takie jak te jagody. O, i najlepiej na takim terenie. Teren jest taki zdrowszy, bardziej urodzajny. O, tu mamy marcheweczkę. Kolejna marcheweczka. O, i tu będziemy mieli ul gdzieś w pobliżu. Kolejne jagody. Zejdziemy troszkę w dół jeszcze. Tak, trzeba zrobić sobie obóz już. Czy to będzie dobre miejsce? Sądzę, że to nie będzie najgorsze miejsce. W ciągu jednego dnia możemy dobiec do tych minerałów wszystkich. Tu mamy jakąś marchewkę. Tu mamy krzaczek. Dobra, zrobimy sobie tutaj nasz pierwszy obóz. Budujemy palenisko duże. Oj, i brakuje nam drewna. Musimy ściąć sobie drzewo. Dobra, drzewo ścięte. Szyszkę sobie zostawimy. Nie, to tutaj, jak widzicie, pierwsza maszyna nasza. I jak widzicie, pojawiły nam się nowe zakładki. Jest to food, jest to fight, jest to structure, refine. I moglibyśmy sobie zbudować na samym początku. Potrzebujemy plecak. Gdzie mamy plecak? Tu zawsze zapominam. Survival. Jest. Mamy plecak. Plecak nam się przyda na dodatkowe materiały. Teraz będziemy potrzebowali skrytki. A żeby zrobić skrytkę, będziemy potrzebowali trochę drewna. A że już robi się ciemno, to nie będziemy się póki co stąd ruszać. Zostaniemy sobie tutaj. Przeniesiemy sobie rzeczy do plecaka troszkę. Co to nam dawało? To jest coś związanego z ptakami. Postaram się przed następnym odcinkiem ustalić, co to robi. Dobra, jedzenie. Zjemy sobie troszkę. Musimy dorzucić coś do ognia. No, zwrócimy ostatnie drewienko. Trochę patyczków musimy tam wrzucić. No niestety. Upieczemy sobie nasze jagódki. I co jeszcze? Nasionka możemy sobie również ugotować, usmażyć. Marchewkę zjemy sobie dwie. I usmażymy. Będziemy mieli się czym żywić. No dawaj, dawaj. Dobrze, materiały sobie przeniosę tutaj. Pożywienie sobie przeniosę na pierwsze. A przedmioty takie użytkowe tutaj. No i przeczekujemy tą pierwszą noc. Tutaj możemy, opowiem troszkę o tych zakładkach, tutaj możemy sobie zbudować linę, deski, równy kamień, to jest taki pocięty, czyli on będzie taki gładki. Tutaj papirus, co potrzebujemy, trzcinę jakby, no przypomina to trzcinę. Tutaj możemy sobie zbudować mur, możemy się otoczyć, ale nie będę tego robił póki co. Bardzo dużo trawy do tego potrzeba. Tutaj mamy jedzenie, możemy sobie zbudować farmę, jak będziemy nasionka mieli, to możemy sobie zasadzać roślinki. Dobrze, zaczął się dzień czwarty, tak więc warto teraz pozbierać dużo drewna. Jak pozbieramy dużo drewna, to tam jeszcze trzeba zasoby patyków znowu uzupełnić. Pozbieramy szyszki, bo trzeba mieć czym palić. Więc patyczki. O, tam mamy bardzo dużo patyczków. Więc sobie pozbieramy, szybciej pójdzie. O, jak widzicie, mamy grass suit, jest to taka tarcza z trawy. Taki kombinezon. Dobrze, wyżej mamy pszczółki. Wcinamy sobie drzewo. Potrzebujemy mieć dużo zapasów. Na szczęście pszczółki nas nie atakują, więc będziemy mogli sobie podejść na spokojną odległość i one nam nic nie zrobią.
I jedzonko, głodni nie jesteśmy. Będziemy potrzebowali dzidy. To też nie pamiętam, z czego się ją robi. O, skończyła nam się siekiera. Więc trzeba zrobić nową. I bijemy drzewo, bijemy. Dobra, mamy. Warto mieć takie 20-30, więc dzisiejszy dzień spędzimy na wycinaniu drzewa i uzupełnianiu naszych surowców, bo do 10 dnia powinny nas zaatakować psy. No więc musimy być na to gotowi. I warto sobie zrobić lepszy pancerz. Lepszy pancerz zrobimy za pomocą liny i chyba patyków. Coś takiego, już nie pamiętam. Jak będziemy robić, to postaram się zaprezentować ten schemat. Ile już mamy tego drewna? Już mamy 19, to bardzo dobrze. Trawy mamy 36, patyczków 37, więc wszystko na poziomie. Flinty mamy 40, tak więc na narzędzia bez problemu starczy. No tu mamy kolejny ul, więc będziemy musieli udać się tam, gdzie były te pająki. Bo dzięki temu będziemy mogli sobie zrobić siatkę na owady. A pająki były aż tak daleko. No cóż, tu minęliśmy dobry teren, ale tu mamy teren, gdzie jest pożywienie. Więc w sumie mogliśmy zrobić tutaj bazę wypadową, no ale to zawsze będziemy w stanie się poruszać, więc zrobienie dwóch baz nie będzie dla nas problemem, ponieważ dużo złota mamy. Jak na początek. Dobrze, drzewo ścięte. Marchewka podniesiona, podniesiona. I kolejne drzewko. Dobra, ścięte. Już ścięte. I zaraz się będzie robił wieczór. No więc zrobimy sobie pochodnie, ponieważ bardzo dobrą sprawą będzie dla nas węgiel drzewny. Jak podpalimy drzewo, w tym momencie, jak ono zgaśnie, aha, i podpaliliśmy się, trzeba uważać, trzeba szybko uciekać. Jak podpalimy, będziemy mieli węgiel drzewny. Oj, dobra, uciekamy, uciekamy. Siekierę bierzemy. No widzicie, mamy spalone drzewko. I tu jest węgiel. Ale nie jest kamienny, no coś w rodzaju takiej pałki. No. Wycinamy sobie te drzewka.
Chodź, chodź. Zbierzemy to. Będziemy mieli na opał spokojnie. Ono jest bardzo dobrym źródłem. Czy możemy to uderzyć kilofem? Nie możemy, tak więc musimy zrobić nową siekierę. Zamieniamy. Dobra. O, podnieść, podnieść. Tak, trzeba pamiętać, żeby podnieść. Zetniemy sobie ostatnie drzewo i będziemy wracali do naszego obozu. O, jeszcze marcheweczka. Dobra. I tu mamy jakieś większe drzewko. No więc ścinamy. Ekwipunek. No mamy dużo rzeczy. Start. No, miałem lepsze już. Więc wracamy do bazy. Musimy iść po prostu w lewo. Po drodze odkryjemy jakieś różne ciekawe rzeczy, mam nadzieję. O, jedzonko. Oj, dużo jedzonka mam w pobliżu, tak więc to miejsce było dobre. Pod tym względem. Będziemy mieli zapasy. Trawki trochę. Patyczki. Oj, dużo tych jagód, tak więc dobrze dla nas. I wracamy do obozu i zrobimy dzidę. Troszkę zjemy. Dobra, jest zaznaczone. Ognia nie ma co póki rozpalać. Nie ma sensu. A, sznurek potrzebujemy, tak więc zrobimy sobie sznurek. Tu mamy sznurek. Tu mamy już dzidę. Dwa sznurki zrobimy, będziemy mieli tą lepszą ochronę. I tu mamy fight. A, tu jest fight. A więc co zrobimy? Potrzebujemy teraz desek. Dobra, drzewo połączymy. A, jeszcze chciałem połączyć drzewo. Deski. Raz, dwa, trzy. No, trochę głupio mogło się wziąć z tamtego miejsca. I mamy skrytkę. Więc zbudujemy sobie skrytkę. Wrzucimy sobie rzeczy, które tak nie musimy nosić przy sobie. Tylko czego my nie musimy, tego nie będziemy nosić. A i robi się mrok, tak więc rozpalmy tym. Dobrze się pali. Węgiel wrzucimy tutaj. Chociaż węgiel by się przydał do zbudowania czegoś, ale to zrobimy później. To się na pewno nie przyda. Złoto możemy tutaj zostawić. Dzidę nosimy ze sobą. To też nosimy ze sobą.
Tu przeniesiemy szyszek, też nie musimy ze sobą nosić. Drewno na pewno się przyda. Troszkę jedzonka, zaraz je ugotujemy. Narzędzia tutaj. I tak się kończy dzień czwarty naszej rozgrywki. I ja już będę kończył. Zapraszam na kolejny odcinek z gry Don't Starve. Zapraszam do subskrypcji, komentowania, oceniania i dziękuję wszystkim za uwagę. Trzymajcie się.